Hejka wszystkim, z tej strony Tildey i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku ze Star Stable. I słuchajcie, zanim przejdziemy do odcinka, to kilka bardzo ważnych informacji. Jak mogliście zauważyć, w ostatnim czasie na moich obu kanałach yy, pojawia się mało filmów. I jest to spowodowane tym, że mam całkiem mało czasu w swoim życiu prywatnym, dlatego zdecydowałam się o Zdecydowałam się wprowadzić parę zmian, ale również chciałabym to skonsultować z Wami, tak więc od razu zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Pierwszą rzeczą jest to, czy chcielibyście, abym rozwinęła ten kanał do innych gier? Mam parę propozycji. Jeżeli Wy macie jakieś propozycje, to również możecie pisać w komentarzu. Ja postaram się um, zrobić osobne komentarze, pod którymi będziecie mogli pisać. Um, jeżeli chodzi o te gry, to jestem również um, chętna do robienia jakichś pojedynczych odcinków z jakichś darmowych gier, czy, się, czy internetowych, czy nawet do pobrania. Tak, wiecie, takie gameplaye po prostu. Oczywiście S S O nie znika, o to się nie możecie martwić, po prostu chciałabym rozwinąć trochę ten content. A jeżeli chodzi o mój drugi kanał, no to oczywiście jeżeli Was tam jeszcze nie ma, to koniecznie Was tam zapraszam. Chciałabym bardziej się skupić na shortsach, ale dłuższe filmy również będą się pojawiać, tylko po prostu rzadziej. Tak więc chciałabym również wiedzieć, co Wy byście chcieli widzieć na tamtym kanale. Ym, tutaj również możecie pisać, ponieważ bez sensu jest to, że tak powiem, rozdzielać. Tak więc wszystkie Wasze propozycje i wszystko, co tutaj ym, macie do zaproponowania, to zapraszam oczywiście do tej dyskusji w komentarzach. A ja Was naprawdę przepraszam za to, że filmów pojawia się tak mało. Mimo wszystko staram się je nagrywać i staram się połączyć je właśnie ze swoim życiem prywatnym, tak aby filmów było więcej i żebym ja nie musiała się, że tak powiem, zapracowywać w swoim wolnym czasie, którego mam naprawdę niewiele. Ale przechodząc już do tego, co się tutaj pozmieniało, no to co? Nowe głuche lasy, kochani, ja nie nagrywam tego jako taką typową aktualizację, po prostu myślę, że pojeździmy sobie, zobaczymy. Ja Wam szczerze powiem, że już widziałam, ponieważ wczoraj sobie z moją koleżanką grałam. No i co? Tutaj e, już na samym wstępie, ja jestem po drugiej stronie od strony Jodłowego Gaju. Widać naprawdę dużo zmian już w tle tutaj mogliście zauważyć. E, ja wczoraj powiem Wam szczerze, że jeździłam na bardzo niskiej grafice, teraz mam wszystko na maksa, ponieważ po prostu wczoraj nie dało się inaczej bez zacinania. Ale już tutaj na samym początku od strony Jodłowego Gaju, czyli w sumie tu, gdzie tego lasu jest mniej i gdzie jest, że tak powiem, no mniej zmienio-, zmienione, może nie tyle, że jest mniej zmienione, co po prostu bardziej skupili się, podejrzewam, na tamtej części, to tutaj i tak jest to prześlicznie zrobione, zaczynając oczywiście też od mapy, która również się zmieniła. Jest o wiele więcej wody, o wiele więcej przejść. Oczywiście te, wodospa-, te, te wodospady to mnie po prostu urzekły. Możemy sobie oczywiście podjechać pod nie, jeżeli ktoś nie zdaje sobie z tego sprawy, ponieważ tutaj do wody można normalnie wejść. Oczywiście tutaj, gdzie jest głębiej, e, się utopimy, ale tutaj normalnie możemy wejść i możemy podejść sobie prawie, że pod ten wodospad, co jest po prostu wspaniałe, więc ja jestem zachwycona. Jedyne, co mi przy-, przeszkadza, a właściwie nawet nie przeszkadza, to, to po prostu co jestem zawiedziona, to to, że em, nie zrobili od razu jakichś zadań z tym, ale same, same tereny są ładne i odnośnie tych, tego, co mi przeszkadza, jest to, że ten las zrobił się taki bardzo rzadki. Trochę za mało jest drzew. E, uważam, że gdyby było więcej, to wyglądałoby to lepiej, ale te świecące kwiatki też są śliczne. Dużo y, jest tutaj właśnie jakichś kwiatków i tak dalej. Drzewa są wspaniale zrobione, ale tak jak mówię, mogłoby być ich trochę więcej, ponieważ szczególnie z perspektywy wyższej, czyli jak ja jechałam sobie wczoraj tam do jeziora Valedale, y, jak to moja koleżanka wczoraj powiedziała, jest tutaj dość mało właśnie tych drzew, przez co to nie wygląda do końca jak las, a bardziej jak takie, wiecie, no tutaj na przykład, tak? To wygląda bardziej jak jakieś pola z drzewami niż jak las. W lesie raczej uważam powinno być trochę więcej tych drzew. I tutaj jest też dużo pozmienianych lokacji, ponieważ na przykład te, teraz jesteśmy na Polanie Słońca. Tam widziałam również dużo innych lokacji. Tutaj jest właśnie wjazd do Valedale. Zobaczcie, tutaj jest tych drzew całkiem mało, więc uważam, że mogłoby być ich tutaj więcej. Ten las wcześniej był właśnie taki gęsty. Było tutaj dużo drzew, dużo krzaków, przez co on wyglądał naprawdę fajnie, mimo tego, że była właśnie ta stara grafika. Jeżeli chodzi o samo Valedale, no to troszkę się zmieniło. Jak widać już na wjeździe mm, podwózka zmieniła swoje miejsce. Jestem rozczarowana tym, że zniknęła kawiarenka, która tutaj była. Chyba że jest przeniesiona w inne miejsce, to dajcie znać też, bo, bo nie wiem, ale wydaje mi się, że ona po prostu zniknęła. Tutaj się nic nie zmieniło, ewentualnie właśnie tylko tutaj ten, jest taki właśnie ogród zrobiony, coś w tym stylu. No i myślę, że jedno z moich największych rozczarowań, czyli krąg druidów, to jest, um, kochani, uważam trochę średnie, co S S O tutaj zrobiło, bo tak naprawdę nie zrobiło tutaj nic. Myślę, że mieli i tutaj, i tam dalej właśnie duże pole do popisu i tego nie wykorzystali, więc to jest właśnie Średnie, bo tutaj naprawdę mogli zrobić wiele, a tak naprawdę dodali tylko parę kwiatków i, i tak to zostawili. A, a tutaj naprawdę miało to duży potencjał, bo myślę, że runy z tego miejsca powinny być w końcu odnowione, ponieważ to już w ogóle jest stara grafika, to są stare kamienie. Um, tak, tutaj znowu jest trochę mało drzew, e, więc e, mogłoby być ich więcej. Krówka oczywiście została. Um, tutaj cały czas jesteśmy w Polanie Słońca, tutaj jest kolejna krówka i właśnie więcej tej wody, co jest mega mi się podoba. Nie wiem, czy ta, ta bajorko tutaj ma jakąś inną lokację, bo wygląda jak takie gorące źródła. Czy my możemy tutaj wejść? Nie, nie możemy, ale to nie ma żadnej innej lokacji, to jest cały czas Polana Słońca. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z tym takim, może złe skojarzenie, ale z tym takim miejscem przy Księżycowym Sierpie, co są śmieci, bo tam też tak paruje i to wygląda trochę podobnie, chociaż no w sumie nie do końca. Um, tutaj jak wyjeżdżamy, to właśnie znika mgła, padok do góry jest też nieruszony, więc, ale to jest zrozumiałe, ponieważ no, on był robiony jakiś czas, te, jakiś czas temu, wtedy kiedy doszła reputacja. Um, tutaj kolejna woda i tutaj już jest właśnie stara y, stromizna Walistel, Wali, Walisdale, Wali, nie wiem jak to przeczytać. E, I właśnie tutaj, e, tutaj się trochę pozmieniało. Szczerze Wam powiem, że możemy pojechać sobie tam do góry jeszcze zobaczyć, ponieważ nie wiem, w którym miejscu to się tutaj kończy, bo, bo tak patrzę na mapę, to ciężko powiedzieć, bo tu do góry nie jechałam. Ale z tego co widzę, to tutaj też nic już nie jest zmienione od przekroczenia właśnie tych skałek. Dopiero tutaj się zaczyna, więc myślę, że tam nie ma sensu co jechać. No i w sumie to jeszcze to, co mi się podobało, to przy wjeździe od strony Srebrnej Polany jest taka ma- jest po prostu mapka, jest taka tablica a la tablica ogłoszeń, coś. Tu jest kolejny wodospadzik, nawet nie wiedziałam, że tu jest też bardzo, bardzo ładny. E, bardzo, bardzo fajnie to jest zrobione. E, fajnie, że tutaj też można sobie wjechać, ponieważ no, no zobaczcie, no po prostu jest piękne. Zrobię przy okazji zdjęcie, ponieważ, um, ponieważ to bardzo, bardzo ładnie wygląda tutaj. Myślę, że szczególnie właśnie w jakimś takiej porze ciemnej, o, albo w nocy to też wygląda prześlicznie. Fajnie, fajnie ta woda jest zanimowana, moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. E, więc no, e, jeżeli chodzi o to, co jest dalej, to tutaj gdzieś też jest ten domek. E, to jest tu? Nie, tu mnie nie było, nie wiem co to jest. Mchowy zagajnik, okej. Um, ale to nie to, to nie jest to, co miałam na myśli. Chodzi mi tutaj o tą chatkę, y, która była, jak się jedzie też właśnie do Srebrnej Polany. Ona, wam powiem, od zewnątrz wygląda trochę jak kościół. Tu są właśnie świetliste wodospady, y, lokalizacja się tak nazywa.
Ym, właśnie od zewnątrz to wygląda trochę jak kościół. Jak się wejdzie do środka, to, to wygląda bardziej jak dom. Natomiast mi się to kojarzy osobiście z opactwem Doyle'a. Nie wiem, czy to jest tutaj, ale nie jestem pewna. Tak, to jest tutaj i zobaczcie. Ale ogólnie jak już się wejdzie tutaj do środka, to to wygląda no nie najgorzej, bardziej jak dom, tu jakiś kominek, coś. Mm, ale tak jak mówię, od zewnątrz trochę bardziej jak kościół, więc to, ym, to jest myślę minus tego miejsca, ale ogólnie samo to wygląda bardzo ładnie. Mm, no i co? Kierujemy się już ku Srebrnej Polanie. Tutaj już w sumie większość jest tylko drzew. Tu jest już gęściej. To jest, to wygląda bardziej jak las. Mm, więc jakby tam też było trochę więcej drzew, to uważam, że to by było zdecydowanie tylko i wyłącznie na plus. No i co? Tutaj już jest końcówka, już powoli wyjeżdżamy z lasu. Zaraz pokażę Wam jeszcze tablicę, ponieważ jest ona właśnie tutaj obok Willa, już ją widać po prawej stronie. Ścież- jesteśmy na ścieżkach czerwonych liści, e, taka ciekawostka. No i tutaj jest właśnie ta mapka i słówka do góry, one są porozmieszczane, bo już widziałam chyba z dwie te słówki. I właśnie tak wygląda tutaj ta mapka. Szkoda tylko, że nie można tego jakoś w to wejść, przybliżyć coś, bo to by było też całkiem spoko. Em, no i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten las. E, jest on naprawdę ślicznie zrobiony, a chociaż jest parę niedociągnięć, to naprawdę zespół S S O postarał się nad nim i po głębszej, jak to nazwę, analizie, naprawdę uważam, że jest więcej plusów niż minusów. No i co? Zachęcam Was jeszcze raz do dyskusji w komentarzach na temat tego, co zmienić, co byście chcieli widzieć i na tym, i na moim drugim kanale. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mnie tutaj, to zachęcam i na drugim również zachęcam. Zapraszam Was na moje social media, znajdziecie wszystko w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!